Dziennik podróżnika świadomości. Wpis z dnia piątego w Autyzmowie. Dzień piąty, brama ciszy, komnata migotliwego myślenia. Nie wiem, czy dziś rano obudziłem się we śnie, czy w rzeczywistości, która pozwala człowiekowi widzieć więcej, niż dotąd przypuszczał. Brama ciszy. Byłem przekonany, że będzie milczeć. Tymczasem ona śpiewała. Niskim, pulsującym dźwiękiem, jakby powtarzała moje napięcie, przekształcone w melodię spokoju. Wszedłem. Nie przez słowa, lecz przez zgodę. W komnacie migotliwego myślenia wszystko drgało. Nie było tam, czy jesteś pewien, ani musisz wyjaśnić. Było zobacz, jak twoja myśl tańczy. Ściany zmieniały barwę, gdy tylko próbowałem nazwać emocje. Wstyd, ciekawość, zakłopotanie. One odpowiadały obrazem, niewerbalnym potwierdzeniem. Po raz pierwszy poczułem, że nie wszystko, co niejasne, jest błędne. Spotkałem tam istotę zwaną Laks. Nie mówiła. Wzięła moją dłoń i wskazała taflę światła. Tam zobaczyłem siebie, nie w formie kształtów, lecz drgań. Ty nie jesteś tym, co wypowiadasz, powiedziała wibracją, lecz tym, co odczuwasz, zanim znajdziesz słowa. Dziś nie zapisuję wniosków. Zapisuję obecność.